Cześć, co tyle hałasu robisz? Na co łowisz?
Cześć, no łowię tutaj jesienne potwory na gumę Monster. Może chcesz spróbować?
Mogą nie chcieć, mogą leżeć na dnie, ale czasem, jak właśnie takiemu ospałemu drapieżnikowi koło pyska przeleci taka duża guma, może się po prostu powstrzymać. O, ale piękna ryba. Piękne kolory. Piękna. Nie, zwierza tam niebezpiecznie lata. Czekaj, czekaj, kolego. Taki kawał gumy i taka ryba. Ten jeszcze się nie najadł jesiennie. Leć, maluszku. Najczęściej jesienią, ze względów, można powiedzieć, zdrowotnych, chodzi o palec, który przy zarzucie ma częsty kontakt z plecionką, sięgam właśnie po zestaw castingowy, ale także z racji tego, że są to duże przynęty i przeciążenia, jakie kołowrotek dostaje, no nie wpływają dobrze na jego żywotność. Multiplikator tutaj fajny, niski profilowy, ułatwia mi takie łowienie, robi się to dosyć wygodnie i uwierzcie mi, że jeśli ja się przekonałem, to każdy da sobie z tym radę. Odkręć się. Piękna ryba. Panie. Monster shad. Parę rzutów zrobiłem tą gumą. Cała została pożarta przez szczupaka. Piękna jesienna ryba. Leć do domu.
Yes! Szczupak to typowy oportunista. Zazwyczaj w łowisku wybierze ofiarę bardzo słabą, chorą albo taką, która przysporzy mu, da mu więcej energii niż zużył na jej zaatakowanie. Dlatego powstał u nas projekt Monster, czyli przynęty dedykowane właśnie tym oportunistycznym szczupakom. W skład zestawu wchodzą dwie przynęty: Monster Shad i Monster Slug. Monster Shad występuje w dwóch rozmiarach, 18 i 22 cm i Monster Slug 25 i 20 cm. To już naprawdę solidny kawał gumy. Każda przynęta wyposażona jest w pęcherz powietrzny, pozwalający skutecznie łowić metodą wertykalną. Każda też posiada delikatną, subtelną grzechotkę, która moim zdaniem wpływa tylko i wyłącznie pozytywnie na brania szczupaków. 8 kolorów, jeśli chodzi o Monster Shada, są tak dobrane, że każdy znajdzie coś dla siebie. Czy będziemy łowili w mętnej wodzie, czy przy pochmurnej pogodzie, czy w jakiejś bardzo klarownej, czystej wodzie, każdy znajdzie jakąś wersję kolorystyczną, która mu odpowiada. Podobnie wygląda, mimo że jest tylko 6 kolorów z dużymi jaskółami, Monster Slug. Przynęty te powstały z myślą o metodzie wertykalnej, ale ja łowię nimi zupełnie inaczej. Zbroję je bardzo lekko i łowię na bardzo płytkich łowiskach, gdzie szczupaki nawet w grudniu potrafią stać na dwumetrowej wodzie. Przynęty Monster Slug i Monster Shad zbroję na dwa bardzo proste sposoby, czyli klasyczna główka jigowa i stinger dobrany tak, aby korespondował z długością danej przynęty. I to, czy ten stinger jest umiejscowiony u góry albo na dole, zależy tylko i wyłącznie od tego, czy trafiam na miejsce, w którym zalegają jesienne spadające liście, czy jakaś roślinność, która by się czepiała. Jeśli tak jest, zakładam stingera do góry. Jeszcze jeden fajny zestaw do montowania przynęt właśnie na takie płytkie łowiska, to jest zupełnie nowy zestaw, taki system mocowania ProPage Blade Rig, polegający na tym, że zamiast główki jigowej wbijamy taką blaszkę, do której umiejscowione są dwie albo jedna kotwica, w zależności jaki rozmiar przynęty sięgniemy, i możliwość doczepiania dowolnego ciężarka. Dzięki temu na łowisku jestem w stanie bardzo szybko i mobilnie zmienić głębokość pracy danej gumy. Zarówno jedna, jak i druga jaskuła rewelacyjnie zachowują się w wodzie. Fajnie ustawiają się pionowo po opadnięciu na dno. Ja uwielbiam właśnie zatrzymywać tak przynętę. Czasem ten stop to jest najlepsze, co można zrobić. To bardzo dobrze działa na sandacze. Zobaczymy, jak działa na szczupaki.
Mimo że lubię takie naturalne kolory, ale robi się tak pochmurno, więc może warto sięgnąć po jakiegoś żarówiastego. Może właśnie to jest klucz. I spróbujemy na coś takiego. Czasem prowadzę to po prostu jednostajnie. Też rewelacyjna praca. Ale przez to, że ma ten pęcherz powietrza, jak opuszczam to do dna w takim opadzie, ona się tak fajnie ustawia. I ten moment poderwania mi się wydaje jest fajny. Tak fajnie startuje. Zmiana koloru. Monster Shad. Leci. Na różnego rodzaju jaskółki łowiłem od lat. Czy to pstrągi, czy okonie, czy właśnie na mniejsze rozmiary łowiłem także szczupaki i sandacze. Ale łowienie takimi dużymi jaskółami to jest mega frajda. Tutaj ryba atakująca zazwyczaj chce po prostu zabić coś takiego dużego. Widzi w tym apetyczny kąsek. Brania nie są jakieś delikatne, nawet jeśli te ryby są jakieś takie ospałe. Każdy atak kończy się po prostu fajną walką. Rewelacyjnie się to prowadzi. Mało skomplikowanie. Wybacza wszystkie błędy taka przynęta, jakie możemy popełnić. A zmarznięte dłonie po całym dniu brodzenia w takiej wodzie, no to jest wysiłek dla rąk. Fajna praca. Na pewno te jaskóły będą ze mną nie tylko w takich chłodnych porach roku. Jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami i dostać powiadomienie o następnej produkcji, koniecznie kliknijcie dzwonek. Pamiętajcie także o subskrypcji i oczywiście łapce w górze, jeśli się podobało. Jeśli macie jakieś pytania, zachęcamy do zrobienia tego w komentarzach.